Siemaneczko, z Toruński Maniak. Dzisiaj wieczorna przejażdżka z Zrębem. Jesteśmy na Ślaskiego 6C. I mam tutaj Zręba, jak mówiłem na początku. Mam jeszcze Sebisa, chociaż on nie jest, jest mało ciekawy, no to nie będziemy nim jeździć. W górę. Widzowie. Kurde, jak tu ciemno. Dobra. Mam tutaj Zręba osiedlowego. Ogólnie. Jedzie ten Zręb, czy nie? Dobra, zapalimy sobie w razie co. Tu mamy lift serwisa. Bezpieczeństwo. Coś jest zacięta. O! O, do mebli jest otwarte. Możemy sobie zobaczyć. W sumie. To jest do mebli otwarte, widzicie? Akurat nam się trafiło zajebiście. Idealnie, widzowie. Siemaneczko. Piąte piętro. Dobra. Ale szczerze, może iść niedługo na wymianę, więc trochę szkoda, bardzo nawet szkoda. Bo to fajna winda, moja ulubiona na właśnie tym osiedlu. Zjedziemy na parter. Kurwa, jak się trzęsie. 14 piętro. Ale nie no, nie pierdolnęło. Co wy, widzowie. To jest oderwane. Dobra. Ale szczerze nam się zajebiście trafiło, nie? Że otwarte jest. Test alarmu. Piszczący taki. Nie wiem, czy stary, czy to nowy, ale no. Piszczący taki. Mój jest ulubiony taki, co jakby pierdzi, nie? Nie wiem, jak to się zwie ten dźwięk. Dobra. To jeszcze tyle. To siemaneczko.